Do sekretariatu Pierwszy Wydział Cywilny Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki. Tam jest kilka różnych istot sądowniczych i tam one okupują. To jest chyba pokój 168 w budynku sądów rejonowych na pierwszym piętrze, Wrocław, ulica Podwale 28. Dotyczy skundlałego, parszywego bandyty i przestępcy międzynarodowego Magdalena Kaliszewska, która pracuje właśnie tam. Razem z wami już 10. rok. Chciałem przypomnieć po raz kolejny i kolejny, że informowałem sekretariat osobiście kilka razy, mailami też oraz preziów sądów rejonowych w tym budynku i prezia i dyrektora na Krzykach waszego także, że pracownik, wasz współpracownik Magdalena Kaliszewska, Druzgała Szczepanik, lat około 52, która jest sekretarką sądową, jest parszywym bandytą, przestępcą międzynarodowym, grzesznikiem międzynarodowym dużego kalibru, kłamcą międzynarodowym, złodziejem międzynarodowym, mataczycielem międzynarodowym oraz działa w złej wierze na skalę międzynarodową. Teraz na końcu sierpnia 2022 byłem pojmany przez zomowców milicyjno-obywatelskich tam na pierwszym piętrze, ponieważ szefostwo sekretariatu pierwszy cywilny rejonówka na Krzykach wcisnęli czerwony magiczny przycisk, więc alarmowy, więc zomowcy milicyjni, którzy tam są, to chyba, nie wiem, 109, tak? Tam mają swoje pomieszczenie służbowe na pierwszym piętrze. To jest gdzieś tam na zakręcie, jak się przechodzi tym korytarzem na pierwszym piętrze z Krzyków w kierunku sądu rejonowego, sądu okręgowego. To też jest korporacja prywatna. Więc właśnie poinformowałem osobiście, że wasz współpracownik Magdalena Kaliszewska jest przestępcą międzynarodowym. I jak ostatni raz byłem pojmany i spętany przez tych samych zomowców sądowo-milicyjno-obywatelskich, to był bodajże gdzieś tak też w wakacje 2019, to też poinformowałem osobiście wszystkie osoby, które tam były w sekretariacie, że Magdalena Kaliszewska jest bandytą międzynarodowym, przestępcą międzynarodowym, złodziejem międzynarodowym, więc za to zostałem spętany i pojmany i straciłem wolność tak około 90 minut za każdym razem. Więc niniejszym wiecie o tym, że Magdalena Kaliszewska jest przestępcą międzynarodowym i akceptujecie to, godzicie się na to i kryjecie bandytę. Wy kryjecie bandytę. O to chodzi.